Cześć, witajcie. Słuchajcie, dzisiaj mamy taką wyprawę trochę wymuszoną pogodą. Słuchajcie, dolało wszędzie na okolicy, wszystkie rzeki są pełne wody, wręcz można powiedzieć, że wylewają. Praktycznie zostaje nam nasz zbiornik. No co, myślałem, że troszkę więcej będzie tych szczupaków, że coś tam więcej zrobię z rzeki. No ale niestety nie udało się, pełno wody przyszło, no i w tym momencie nie da rady, więc słuchajcie, wybrałem się teraz na nasz zbiornik. Mam dzisiaj chwilkę czasu. No woda nie jest zbyt czysta, jest dobrze trącona na zbiorniku, też spływa tutaj z okolicznych pól. No i po prostu myślę, że będzie dość ciężko. No nic, połażę troszkę, popróbuję coś tam za szczupłym, spróbuję użyć większych przynęt, może uda się jakiegoś skusić. No jak wiecie, na tym zbiorniku ze szczupłym jakiegoś szału nie ma, no ogólnie to się wszystko dopiero zaczyna. Trafiają się może ci, którzy łowią gdzieś tam na żywca, troszeczkę więcej tych szczupłych łowią. Ale ja powiem szczerze, że bardzo mało tu łowię, no i po prostu dzisiaj z racji tego, że troszeczkę <laughs> jestem zmuszony, gdyż nie mogę nigdzie nad rzekę się wybrać, no to będę tutaj męczył, no może jakieś większe woblery, może jakieś większe przynęty, na razie spróbujemy, zobaczcie, takim soft for playem, bez jakiegoś dodatkowego dociążenia, tak w pół wody, delikatnie podszarpywać, próbować jakiegoś szczupłego skusić. No i co? No i miejmy nadzieję, że coś będzie. No słuchajcie, no zmykam, próbuję coś robić. No jeżeli nie będzie szło, może jeszcze zmienię plany, ale myślę, że nie mam aż na tyle czasu, żeby gdzieś jeszcze stąd pojechać, więc chyba będę tutaj męczył, dopóki będzie w miarę jakieś światło i będę mógł wam coś pokazać. No teraz troszeczkę słońce wyszło, także trochę się poprawiło, bo warunki były straszne. Widzicie, jestem tak dość ciepło ubrany, bo po prostu straszliwie tutaj wiał wiatr i naprawdę przy temperaturze 7 stopni i wietrze to mega, mega zimno. Słuchajcie, dobra, lecę. Jeżeli będą jakieś szczupłe, na pewno się pochwalę <laughs> i na pewno to zobaczycie. Słuchajcie, zaczynamy łowienie. Naprawdę woda jest delikatnie trącona, znaczy delikatnie, nie powiedziałbym, że delikatnie. Jest dość, dość trącona. Próbujemy troszeczkę powabić szczupłego. No słuchajcie, już się ewidentnie ochłodziło. Coraz bardziej czuć tą jesień. A jeszcze niedawno biegałem w koszulce.
A teraz naprawdę się trzeba ciepło ubierać. Także tym bardziej drapieżniki takie, które są jesienią bardziej aktywne, powinny zacząć lepiej żerować, czyli wiadomo, szczupak, sandacz, tego typu ryby. No, nic nie powiedziałem o innych gumach, no jeżeli oczywiście ta przynęta nie będzie skutkować, to użyjemy jakichś bardziej kolorowych gum w tej trąconej wodzie. Myślę, że mogą dać radę. Widać, że ta woda jest zmącona trochę dalej od brzegu. Więc podejrzewam, że łatwo nie będzie. Słuchajcie, nie ma rezultatów. No jednak jak widać, ta zbrudzona woda troszkę swoje robi. Zobaczcie, założyłem takiego wielkiego woblera. Praktycznie coś podobnego do jerka, ale to standardowy woblerek, jaskrawy. No i będę próbował jeszcze tego szczupłego gdzieś tutaj sprowokować. Tak jak mówię, podejdziemy bliżej trzcinek i zobaczymy. Chociaż zdaję sobie z tego sprawę, że pewnie będzie ciężko. No ale miejmy nadzieję. Ostatecznością na pewno będzie jakaś guma, że już totalnie nic się nie będzie działo. Teoretycznie można byłoby się spodziewać szczupaka nawet tu na troszkę płytszej wodzie, bliżej brzegu, no ale wcześniej dość skutecznie obrzuciłem ten rejon soft for playem i powiem wam szczerze, że naprawdę nie było efektów. Nawet maluszek nie stał nigdzie blisko brzegu. Staram się dociągać do samego końca, do samej chaszczy tu blisko brzegu. Czasem szczupak naprawdę potrafi się ustawić na wodzie 20 cm. Dlatego warto też obrzucać te najpłytsze miejsca. Więc nie zakładam małych przynęt, chociaż kusi mnie już. Też ta pora taka nastraja. Się wziąć troszeczkę za szukanie okonków, jakichś dużych garbusów. Chociaż nie ukrywam, że nie mogę się doczekać też zimy z drugiej strony. Bardzo ostatnio mnie wciągnęło łowienie z lodu. No oczywiście, że ten lód jest. O, zobaczcie. Bardzo wielki karaś. Padł.
Prawdopodobnie czas ostatniego spuszczenia wody. Przez oczywiście nieodpowiedzialnych ludzi. Zobaczcie, jaki wielki. Taka wielka ryba. No powiem wam szczerze, że o takich karasiach można pomarzyć. Szczególnie ludzie łowiący na spławik czy na grunt, jakiś białoryb. No nic. Zmieniamy przynętę. Wiecie. Ciągniemy pudełko z gumami. Zobaczymy, że jakieś ciekawą gumkę uda mi się tu znaleźć. No niestety pudełko dość mocno przyczepione do fajnego kanibala, ale z dość dużym obciążeniem. Przydałoby się jakieś małe. Tu mam 4 gramy, może troszkę ciężej. Troszkę ciężej by się przydało. O, tu mały hak znowu. Tu mam siódemeczkę. Myślę, że siódemka ładnie zejdzie. Powiem wam, że jeśli chodzi o kanibala, bardzo fajna przynęta. Sprawdzała mi się bardzo dobrze w tamtym sezonie. Sporo rybek. Może nie największych, ale ładne sandacze na Wiśle. No słuchajcie, mam to bez dozbrojki. Niestety. Nie przygotowałem się aż tak. Wkładamy kanibala z główką siódemeczką. Chowamy woblerka. A trochę tutaj jest sporych kolorowych woblerków. O, jeśli chodzi o gumki, to akurat z tej strony jest troszkę mniej. A powiem wam, że takie resztki, które gdzieś tam zostały z Wisły. A jeszcze tutaj troszkę tych gumek jest, chociaż niezbyt dużo. Żółtego koloru, tu z pomarańczowego sporo, bo na Wiśle się sprawdzał. No zielonych praktycznie większość tutaj narwałem w tamtym sezonie i nic praktycznie nie dokupiłem. W tym sezonie trzeba będzie coś tam się zaopatrzyć. A oczywiście to nie jedyne pudełko, które jakieś tam mam z gumami.
Mam też takie osobno pakowane, nasączane jakimiś aromatami, więc nie trzymam ich razem. Zobaczmy. O, kanibal pięknie pracuje. Aby tylko były jakieś reakcje rybek. Słuchajcie, mega mnie już przewiało. Naprawdę, tak jak widzicie, próbowałem teraz jeszcze na kanibala połowić. Ale niestety nic się nie dzieje. Mega mnie już przewiało. No i co? No i będę chyba próbował stąd uciekać, bo naprawdę już zbyt długo tu nie wytrzymam. Już jestem skostniały. Niby się ubrałem, ale mimo wszystko wiatr jest tak, tak dotkliwy, że masakra. Trzeba było się przygotować naprawdę grubo na zimę. No i co? Jeszcze do zachodu słońca jest chwilkę czasu. Myślę, że spróbuję. Jeszcze może skoczyć na nasz kanał. Może tam uda się wydubać jakiegoś szczupłego. Oczywiście, jeżeli woda będzie w miarę jakaś sprzyjająca. No słuchajcie, jak na razie zbieram sprzęt i lecę obczaić jeszcze jakieś miejscówki. Jak coś tam będzie możliwego się działo i będzie się dało łowić ryby, o to zacznę dla was coś tam relacjonować. Słuchajcie, jest rybka. Jest rybka już blisko brzegu. Prawdopodobnie szczupły. <laughs> Oho, ładny. Ładny, mamy szczupłego. Fajnego. Mam nadzieję, że uda się go wyholować. O! Piękny szczupaczek. Piękny, piękny. Jeszcze silny. Jeszcze jest silny. Ale w miarę przyzwoicie zacięty. <laughs> Jeszcze nam tu pewnie będzie wariował. <laughs> Chodź tu. Chodź. <laughs> Nie chcę się z nim bardzo cackać. Ja nie mam podbieraka. A w końcu... <laughs> W końcu się nam wypnie. Ale już jest. Już jest, już jest blisko. <laughs> Mamy pięknego szczupłego. O, zobaczcie, jaki piękny. Piękny szczupak.
Wypniemy go. Idziemy z nim gdzieś wyżej. Słuchajcie, wypuszczamy szczupaczka. Musimy go troszeczkę dotlenić. A, to nie szczupaczka. <laughs> O, zobaczcie, jaki kaczodzioby. A, się zawinął. Jest! Pięknie. Efektów nie było. Efektów nie było na zbiorniku. A tutaj nam stuknął taki piękny kaczor. Taki z 65. Ponad 60, nie wiem. Słuchajcie, mamy rybkę. Nie wiem, puknęła z dna. Zobaczymy, co to będzie z opadziku. <laughs> Mały sandaczyk. Najprawdopodobniej. <laughs> Przy opadziku przynęty. A chodź, sandaczyku. Zobaczcie, taki mały szkrabioch. Zanderek. Gumę capnął. No coś tam, nie coś się dzieje. Druga rybka jest. <laughs> Niewielki, ale fajnie dziubnął. Dobra, wypuszczamy. Ach, poszedł. No fajnie, fajnie. Coś tam się dzieje. Na zbiorniku się działo niewiele. Tutaj mamy troszeczkę czystszą wodę. Może to też ma jakieś tam znaczenie. No i tak dobrze, że mamy jakąś rybkę. Bo powiem wam szczerze, że średnio się spodziewałem rezultatów. Chociaż tutaj ta woda o wiele lepsza niż na zbiorniku. Też trącona, ale nie tak bardzo. No i jakiś tam kontakt z rybami jest. Słuchajcie, cała tematyka szczupaków to nie jest też do końca taki mój ulubiony temat. Wolę jednak się bawić z mniejszymi rybkami, pewnie już wiecie. No i na pewno perełką jest ta sztuczna mucha, którą zaczynam się coraz więcej bawić. No ale oczywiście wyholować jakiegoś fajnego szczupaka, dużego, to zawsze fajne emocje. Co jak wiecie, jest coraz cięższym wyczynem w naszym kraju. Ale od czasu do czasu się udaje. No ostatnio bardzo mocno mój kolega spawacz namawiał mnie na taką tematykę. O, i mamy zaczep. Kurczę. Bo na naszym kanale bardzo, bardzo mało tego typu filmów z łowienia szczupaków się pojawiało.
A my mamy jak zwykle survival. To nie chcę urywać. Chciałbym to odczepić. No więc słuchajcie, no jest jesień. Zaczyna się ten okres. Ten szczupak troszkę bardziej intensywnie przygotowuje się do zimy. A więc i ja mam szansę. A kurczę. A udało się. Więc ja mam szansę troszkę tych rybek połowić. A wy macie szansę obejrzeć jakieś odcinki złowienia tych ryb. No i uwierzcie mi, szczupaka naprawdę można szukać wszędzie. Ja właśnie najbardziej lubię szukać go w mniejszych rzekach, w jakichś starorzeczach. O kurczę, następny zaczep, zobaczcie. Wcale tu nie jest tak fajnie i kolorowo. Survival i do tego sporo zaczepów. No ale niestety taki to los spinningisty czasem. Musimy się nieźle namęczyć. A, może się uda odczepić. A, udało się ponownie. A, słuchajcie, jak zwykle w moich wyprawach survival. Uwielbiam takie miejsca, chociaż nie mam ich zbyt wiele. Tak jak wąskiej rzeki, kanału, gdzie jeszcze można liczyć na fajną rybę. A jeszcze ogólnie na fajne okonie, które naprawdę <laughs> uwielbiam łowić. Fajny rzucik, tylko nie wiem czy... Kurczę. Z tego co widzę akurat w miejscu, gdzie się spodziewałem czegoś fajnego, było stado kaczek. No niestety trochę zrobiły zamieszania. Ale miejmy nadzieję, że mimo wszystko uda się jakąś rybkę stąd wyholować.
No zobaczcie. No i też jak zwykle robaki. <laughs> No niestety. Coraz mniej mamy naprawdę odludnych miejsc. Zaczyna już powoli być coraz, coraz szerzej. A ja już jestem naprawdę zmarznięty i będę się zbierał. No słuchajcie, widzieliście, jak dzisiaj było, szału nie było. Na zbiorniku masakra, brudna woda, na kanale no coś tam się udało, ładnego szczupaka jednego udało się wyciągnąć. Ale mimo to nie było zbyt wiele brań. No i co? No i jesień się zbliża, coraz taka pora lepsza na szczupłego sandacza i tak dalej. Więc na pewno będziemy próbowali coś robić. No będziemy, jeżeli te rzeki się uspokoją, bo naprawdę chciałem zrobić coś dla was jeszcze z Wisły. Jakichś fajnych szczupaków tam połowić. Chociaż wiecie, jak jest nad Wisłą, nie jest to prosta sprawa. No ale nic, no niestety woda teraz wylała, bardzo dużo tej wody przyszło i nie wiadomo, jak to będzie. No dopóki się to nie uspokoi, no to będę próbował z innych <laughs> miejsc dla was jakieś ciekawe relacje zrobić i jakieś ciekawe ryby pokazywać. Także słuchajcie, no jeśli chodzi o dziś, no to tak jak mówię, myślę, że będę kończył. Kurczę, jak zwykle coś mi przeszkadza. Ach, telefon. Zaraz sobie go wyciszę. Słuchajcie, no i co, no, jak widzieliście, jeżeli się człowiek przyłoży, no to coś tam jest w stanie wyciągnąć, jakieś rybki połowić, no szału nie ma, no ale mimo wszystko fajnie. Myślę, że coś ciekawego dla was, że zobaczycie jakiś ciekawy odcinek kolejny. Tym bardziej, że jeszcze coś tam ze szczupakami. No i słuchajcie, no jeśli chodzi o dziś, to już tak jak powiedziałem, nie będę przedłużał, bo jest mi coraz zimniej. Pamiętajcie o naszej stronie internetowej, która się cały czas tam rozwija. Zerkajcie na Face'a, bo tak jak mówię, gdzieś tam jakieś zdjęcia z rybkami, jakieś tam ciekawostki zawsze wrzucamy. No i oglądajcie nas co piątek, no staramy się, staram się ja, stara się Łukasz, stara się Piken, staram się dla was coś ciekawego przygotować. No słuchajcie, na dzisiaj ja już spadam, bo naprawdę jest zimno, <laughs> już całego aż mnie trzęsie. Także co, trzymajcie się i do zobaczenia w następnym filmie.
By być z filmami na bieżąco, kliknij subskrybuj.